Hejka kochani, tutaj Flo TV i dzisiaj chciałabym porozmawiać o G7. Przy okazji zrobię mini unboxing, bo kupiłam sobie właśnie jednego pet shopa z G7. Pokażę Wam moją kolekcję G7 i ogólnie będę rozmawiać dzisiaj tylko o G7. Trochę spóźniłam się z tym tematem, ale myślę, że jakoś nie jest to bardzo duże spóźnienie i że nadal mogę coś takiego nagrać. A niedługo planuję jeszcze krótki filmik, w którym omówię popy z G7 i ogólnie zestawy, które mają wyjść. Ja jestem <laughs> bardzo podekscytowana. No dobra, zaczynajmy.
Podoba mi się też, że tutaj na górze opakowania są pokazane pet shopy, które można kupić. Nie mam żadnych zastrzeżeń, także no, mogę przejść teraz do otwierania. Trochę ciężko się to otwiera. Wiem, bo już kiedyś takie otwierałam. Okej, udało mi się.
Teraz jeszcze tu.
No powiem tyle, nie dało się tego łatwo.
Ładniej otworzyć. I uwaga, jakiego mamy pet shopa? Okej, to jest jakiś taki ptak z tego co widzę. No, co do całej tej karty, to jeszcze sobie do niej później przejdę. Ulotka, ten taki żeton czy moneta. No i pet shop. Fajnie, że jest zapakowany w taką folię. No cóż, <laughs> przyznam, że jest bardzo mały i spodziewałam się, że będzie dużo większy. No ale okej. Nie wygląda najgorzej, ale to jeszcze zaraz mu się przyjrzę. Na początku chciałabym omówić tą deskę surfingową, bo myślę, że wygląda naprawdę dobrze. Ja już raz miałam ten dodatek i jak dla mnie jest świetny, bo można z nim nagrać naprawdę wiele fajnych ujęć. Świetny jest jako dodatek. Fajny. Co do samego pet shopa, to średnio mi się podoba ten ptak. Jest bardzo mały i spodziewałam się, że będzie większy. Tak, w ogóle to nie wiem, czy widać, ale on tutaj jest brudny. Tak, o, pod szyją. I tutaj głowę ma aż taką trochę szarą. To chyba tego nie widać akurat.
Kiepsko. Jeśli chodzi o same kolory, to nie jest najgorzej. Ten żółty mi odpowiada w pełni, jest dobrze, w miarę jakoś pasuje do tego szarego. Aczkolwiek sam ptak średnio mi się podoba. Nie wiem, coś mi w nim nie pasuje, coś bym tutaj jeszcze dodała. I jest bardzo mały, serio, spodziewałam się <laughs> większego pet shopa. Tak jeszcze co zauważyłam, że on ma tutaj taki ala piorun, ale no średnio mi się to podoba. Przeszkadza mi to, że są brudne te pet shopy. To nie jest fajne. No co do samych oczu jest git. Nie widzę, żeby były rozpikselowane jak niektóre. Jest dobrze. Co do samej karty, to bardzo mi się nie podoba. Tutaj muszę niestety tutaj niestety muszę tak powiedzieć. Ponieważ samo tło, które jest realistyczne, w ogóle nie pasuje do pet shopa. I gdyby to tło było zrobione, nie wiem, albo jakieś bajkowe, albo zrobione na przykład w tle by był domek od pet shopów, to już by było lepiej. Albo jakieś jednolite tło. No to jest jakieś takie realistyczne, nie wiem, może komuś to przypada do gustu, ale mi nie. Fajnie, że karta się trochę błyszczy. Nie jest z jakiejś kartki, tylko jest taka mocniejsza. Taka bardziej kartonowa. Tutaj są wszystkie te rzadkości, cechy i w ogóle. No to też uważam, że no spoko. Do tego nie mam żadnych zastrzeżeń. Fajnie też, że zrobili jakąś grę na Robloxie, tak? Z tego co słyszałam chyba na Robloxie. Ta łapka też wygląda dobrze, wiemy jaki jest numerek i która generacja. To logo też okej, spoko, ale to tło naprawdę wygląda strasznie. To samo z tym tłem. Mogłoby być chociaż to jednolite, a to też nie jest jednolite. I no, powiem tyle. Średnio mi się podoba. Ja uważam, że byłoby ich stać na lepsze karty. Co do samego tyłu jest ok, jest ładne, tu są jakieś znaczki, kod, logo, no dobra. Ale ten przód karty naprawdę nie wygląda najlepiej. Rzecz, która mi się nie podoba, to te pudełka. I może wizualnie nie wyglądają najgorzej, ale zobaczcie, co ja musiałam z nim zrobić, żeby ono się otworzyło.
<laughs> Masakra jakaś. Wolałabym, żeby zrobili trochę normalniejsze, bo tak nie da się nic prawie wyciągnąć. Musiałam całe rozerwać, żeby się w ogóle dało wyciągnąć stąd pet shopa. W takim razie teraz, tak jak mówiłam, pokażę całą swoją kolekcję G7. I z tego, co sobie przypominam, to to jest chyba moja cała kolekcja. Mam już 8 pet shopów z G7. No i tak one się prezentują. Bardzo mi się podobają. Moim ulubionym chyba jest ten rekinek. Ma bardzo ładny design. Taki zwykły, ale ładny. Słodkie ma te ząbki. Wygląda chyba najlepiej. Rzecz, która bardzo mi przeszkadza w G7, to na pewno są miękkie główki. I ja nie mówię, że każdy pet shop to ma, ale ten ptaszek na przykład, on ma bardzo miękką tą główkę. Mogę mu bardzo mocno ją zgniatać. Ja wiem, że to nie zmienia za bardzo nic, ale nadal to jest minus jak dla mnie, bo kiedyś tak nie było, a teraz wszystkie są miękkie. Tak dla porównania moja jamniczka z G2, no ściskam to nic, twarde to jest, a tutaj jest bardzo miękko. Kolejna rzecz, która mi nie pasuje, to właśnie są te brudki. Tutaj chyba najbardziej widać. To już Wam pokazywałam, ale pokażę jeszcze raz. Takie brudki tutaj są. No nie podobają mi się one. Ej no, zła ostrość. O, takie brudy. Nie podobają mi się one. No i kiepsko, żeby pet shopy takie coś miały. Wiem, że można to zamalować, ale no ja nie lubię się bawić w takie customy, więc no już zostawię to tak jak jest. Ale to nie zmienia faktu, że trochę mi to przeszkadza. Jeżeli chodzi o dodatki, to właśnie otwierałam już kilka jakichś dwupaków i w ogóle i dodatki są naprawdę ok. Fajnie, że dodatki też niektóre są jak stare, czyli na przykład to radio, no nic się nie zmieniło. Może kilka rzeczy, ale to nadal gdzieś zachowali te stare, ładne rzeczy i wzorki, designy. Tak samo jak z tym soczkiem na przykład, no też są te takie spiralki. Bardzo podobnie wygląda i cieszy mnie to, że nie zrobili jednak czegoś, co nie wyglądałoby tak dobrze, tylko zachowali stary, dobry design, a jednak są to inne kolory, które też fajnie wyglądają. Chociaż chyba z tych nowych najbardziej tych nowych podobała mi się też sushi. Znaczy, nie wiem, czy to są nowe dodatki, czy kiedyś już było sushi, ale ja sobie nie przypominam i chyba jest nowy cały odlew.
No i naprawdę zobaczcie, tutaj nie ma nic akurat wyjechane, wszystko jest ładnie zrobione i wygląda naprawdę dobrze. Właśnie, a jeżeli mowa tutaj też o domalowaniach i niedomalowaniach, to mój pet shop ma tutaj takie trochę niedomalowane jakieś kropki. No i nie podoba mi się to, że tak właśnie się zdarza bardzo często. No nie fajnie. Tak w ogóle zapomniałam o jednej, myślę, że najważniejszej rzeczy, czyli o aksolotlu. No i spójrzcie na to, ja jestem bardzo zadowolona. I szczerze mówiąc, to brakowało mi takiego aksolota w pet shopach, a teraz jest i ma nawet bardzo ładny design. Ma jakieś takie błyskotki. Piękny jest. I szczerze mówiąc, bardzo mnie to cieszy, że w końcu się zdecydowali i dodali aksolotla, bo jest super. I bardzo mi się podoba. Jeżeli za to chodzi o ich główki, to ta na przykład taka mała spanielka, o, tą główkę ma całkiem okej. A już na przykład ten aksolot ma tak gorzej z tą główką i ciężej się nią rusza. I to mi tylko trochę przeszkadza właśnie, że te główki się bardzo mało ruszają. I ja wiem, że czasem w pierwszej i drugiej generacji też te główki nie chodziły najlepiej. No to jednak to już jest siódma generacja i liczyłabym na to, że te główki będą coraz lepiej chodzić w niektórych pet shopach. Raczej we wszystkich pet shopach. No i że też zadbają o to, aby pet shopy nie miały plam, ani żadnych kresek czy coś. Bo ja uważam, że to też jest ważne. Ja wiem, kiedyś też się tak zdarzało, ale rzadziej, na pewno rzadziej niż teraz. Teraz prawie każdy pet shop ma jakieś uszkodzenie albo niedomalowanie. No i tak czy inaczej, uważam, że i tak bardzo cieszy mnie generacja siódma, cieszą mnie nowe popy i bardzo mnie to cieszy, że <laughs> będę mogła sobie kupić teraz pet shopy w sklepie za normalną cenę, bo na Vinted czy OLX czasem ceny tych pet shopów są naprawdę mocno zawyżone. No i jakby nie patrzeć, to generacja siódma jest najbardziej udaną generacją pet shopów oprócz pierwszej. No bo umówmy się, ale na przykład trzecia lub czwarta generacja już nie wyglądały aż tak dobrze. Albo wystarczy, że chociażby zobaczymy sobie na nowe Monster High, które też nie które wyglądają wręcz paskudnie. No to przy tych Monster High'ach to naprawdę te pet shopy to jest marzenie każdego kolekcjonera. A przynajmniej takie jest moje zdanie, nie wiem, <laughs> mi te nowe Monster High w ogóle się nie podobają. Uważam, że stare były o wiele lepsze. A tutaj, jeśli chodzi o te pet shopy, to już nie mam aż takiego zdania. I myślę, że i te I myślę, że i druga generacja, jak i siódma są naprawdę dobrymi generacjami. Oczywiście to wszystko to jest tylko moje zdanie. Jeżeli na przykład komuś się podobają nowe Monster High albo się nie podoba generacja siódma, to ja to zrozumiem, no bo każdy ma jednak swój gust. No i nie każdemu się wszystko podoba. Aczkolwiek ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, raczej byłam, bo <laughs> już mam aż 8 tych pet shopów, więc już wiem do końca, co mi się podoba, a co nie. Ale po prostu bardzo chciałam to nagrać i za pierwszym razem byłam bardzo pozytywnie zaskoczona nowymi pet shopami i w sumie dalej bardzo mi się podobają, jest wszystko ok. Znaczy prawie wszystko, ale naprawdę uważam, że to są drobnostki i że dalej takimi pet shopami można nagrywać seriale i że dalej można je kupić. Więc jak na naprawdę kontynuację takich starych zabawek, to myślę, że wyszło super. No bo tak, jakby nie patrzeć, to pet shopy to są bardzo stare zabawki, <laughs> nie ukrywam, więc ciężko jest czasem dorobić nową generację jakimś starą zabawką, żeby nic nie zepsuć, ale żeby też parę rzeczy ponaprawiać i dodać coś nowego. Więc jakby nie patrzeć, to naprawdę generacja siódma jest udana. Ja nie mam już żadnych pretensji więcej. No i jedyne, co bym zmieniła, to te ubrudzenia, karty, a reszta jest już ok. Możecie się podzielić ze mną na Instagramie, co sądzicie o siódmej generacji. Ja chętnie odpiszę. No i co? Myślę, że to tyle. Do zobaczenia, miłego dnia. No. Fajnie by było, jakbyście podlajkowali ten filmik i zasubskrybowali mój kanał, jeżeli lubicie pet shopy i pet shopowe seriale. Pa!